Patrzcie, jaki stolik super koło śmietnika leży. Na żywo. O, na żywo. Troszeczkę porysowany. Ale to nic. Ale mega stolik. Cudo. Cudo. Zabieram.
Siemanderko, witamy Was w niedzielę. Dzisiaj projekt Las, ale zanim przystąpimy do sprzątania, zobaczcie, jaki zbieg okoliczności. Mówiliśmy o słoniu na słoninę. Patrzcie, jest słoń.
<laughs> Tata wczoraj znalazł na śmietniku takiego pięknego słonia. Można go przerobić na słoninę.
Byłem kupić zgrzewkę wody mineralnej. No i patrzę przy kontenerze, taki sobie na betonie leży sobie, stoi sobie taki słonik. No jak nie wziąć?
<laughs>
No jak można obojętnie przejść? No i nieuszkodzony, zobaczcie, w całości wszystko, ogonek ma, trąbę ma nieuszkodzoną, bo przeważnie to w takich glinianych słoniach to ta trąba jest urwana.
Ogon ma, trąbę ma,
A tu jest tak pięknie zawinięta, uszy jakie piękne. To jest słoń afrykański, bo ma duże uszy.
bo ma duże uszy.
Zobaczcie. Oczywiście ten słoń nie jest na słoninę, tylko to jest słoń ogrodowy.
Dokładnie. Były krasnale ogrodowe, a tu jest słoń karłowaty. <laughs> Piękny. Piękny. No i jeszcze mamy inne tutaj artefakty, czyli puszek trochę.
Puszeczki, takie złomiku trochę wpadło.
Jakieś.
O. Patelnia i tu puszeczki.
A patelnia jest gruba. No.
Dobra, bierzemy worki
I lecimy na sprzątanko.
i...
Działamy, działamy.
Dobra.
Trzeba tu najpierw zejść jakoś.
Od razu ładuję. O kurde, tu jest stromo.
Uważaj, nie obal się.
Stromo. O!
Szkieło.
I tam troszeczkę.
Ła, patrzcie jaki tygrys. Jak przedostaje się.
Dobra, nie.
To...
Dobra.
Dobra, to ja te...
Plastik do tego, nie?
No. O, kurczak. Ktoś kurczaka zjadł. O, zapachy już się pojawiły. Odpowiednie. Wiesz co, puszki później.
Puszki i te nie, od razu sobie.
No. Plastik gdzie? Do czarnego. No. Plastik tu. Dobra. Lecimy dalej.
O kurde, patrz, co tu się dzieje.
Szczur.
Ale szczur.
Ładny.
Wielkości puszki.
Ale wielki.
O kurde. Szczur wielkości puszki. Masakra. Puszki tam. Ła, w lianę się zaplątałeś.
Aha.
<laughs>
Ła.
Na pół tylko się rozwaliło. Na szczęście. O kurczę. O, ruła.
Plastik.
Szkoda, że plastikowa.
A później przyjdziemy górą tam jeszcze.
No.
Dobra, kładź tam. Tu jeszcze ten pas.
Szybka akcja, naprawdę idzie nam bardzo szybko. We dwóch to sprawnie idzie. Od razu pięknie posortowane.
No, od razu.
Tu szkło.
Szkło. I tu pójdę.
Coca-Cola. O! O! Jakiś zderzak. Masakra. O, tata tam zrobił kubkę.
No i mamy tu.
Najgorzej to się przedrzeć w lecie. To byśmy tu nie dotarli. O, mamy puszeczki. Flaszeczki. No, od razu lepiej.
No ja idę na górę.
Dobra. No luks jest teraz. Ha! Ile? 10 minut roboty? We dwóch? I pięknie. A wydawałoby się, że jest bardzo tutaj zaśmiecone miejsce. Nawet świeczkę znalazłem. W tych czasach świeczki... Nie wyrzucajcie świeczek w tych czasach, bo jeszcze wam się przydadzą.
O, tu mamy już posprzątane, teraz pójdziemy dalej jeszcze. W stronę tej łąki tu.
No.
Tutaj szkło.
O. Tutaj jeździłem na nartach. Mając 8 lat już miałem dwumetrowe narty, deski drewniane. Tu to zbocze było większe, bo tu spycharka zrównała ten teren.
Ale i ty byłeś mniejszy.
I tu jechałem, tu taki dół był, tych drzew nie było. I zjeżdżałem z tej górki przez drogę, skocznia. Przez drogę przejeżdżałem i jechałem w dół tam. Ale to o tej porze to były śniegi. Zobaczcie teraz, nie ma śniegu. Tu był śnieg, dalej lodowisko, bo to wylało.
Tam stawy dalej, no.
Ten staw wylewał, tu było zalane wszystko. A i jeździłem jeszcze z tej drugiej górki. Z tamtej strony jeździłem w tą stronę.
No.
Także było, jak zjechałem z tej, później szedłem tam i z powrotem.
<laughs>
Pierwsze narty to miałem narty jednometrowe, też drewniane, z takiej sklejki zrobione były, takie cienkie. Nazywały się smyk.
O.
Ale dla mnie już te narty były za małe, bo ja już opanowałem sztukę jazdy, to dla mnie takie metrowe narty to były... No i kupiłem sobie narty, mając 8 lat, dwumetrowe narty. Ledwo to uciągnąłem te narty, jak szedłem.
<laughs> Gdzieś tu wyrzuciłem na powierzchnię. O, tutaj.
Tu jest, puszki szkło.
No.
Popatrzcie, kurczę, jest połowa lutego i ani grama śniegu.
Pójdziemy tam nad staw, pokażemy z bliska jeszcze. No. Dobra.
Klimat się zmienia w zastraszającym tempie. Te wszystkie śmieci tutaj na tej skarpie to przechodzący albo przejeżdżający tutaj wysypują.
O.
No bo kto by tutaj wysypał inny? Tylko ci, co chodzą tą drogą. Bo zobaczcie, śmieci, gdzie są śmieci? Tylko na skarpie od drogi rzucone. Tam dalej nie ma śmieci.
No nie ma.
Czyli wszyscy ci, którzy tu przechodzą, o proszę, w Tarnobrzegu był w wiadomej firmie. Co zrobił? Wychlał Pepsi czy kole, bo tam chyba kola jest, kola.
Kola.
I co zrobił? Wypierdzielił to na skarpę.
Gdzie byś mu wsadził taką butelkę?
Nigdzie.
<laughs>
Nie dałbym mu pić.
O!
Patrzcie, młodzi i starzy. Człowiek ma prawie 60 lat i sprząta po was. Nie wstyd wam?
No, przejdziemy jeszcze dalej. Weź te chusteczki.
Idę.
A zobaczcie, tam jest posesja już, bo tu jest granica gdzieś. Do tego drzewa będzie granica. Tu chyba. Gdzieś dotąd. I tamten gospodarz nie ma śmieci, posprzątał na swoim.
Tu jest granica, o.
Tu jest, nie?
Patrzcie, tu są śmieci.
O, tu.
A tutaj już jest, o płotek.
A tu jest, o, tak, tu granica, bo tak widać, że zrobione takie z gałęzi taka granica.
No. I tu żywopłot ma, nie?
I tu ma czysto, bo sprząta sobie.
Tak. A tu teren niczyi.
A tu już jest inna posesja. Tu już ten właściciel, nie wiem, gdzieś tam chyba jest. No nie wiem, co się z nim dzieje.
Nieważne.
No nieważne, ale nie ma właściciela, bo chory. Ale my mu posprzątamy.
No. A patrzcie jeszcze, jakie tu piękne są. Piękne tereny.
Bardzo pięknie. O tu oczywiście też wiadoma firma wychlał ten napój i co zrobił? Wyrzucił. I co ja zrobię też drugi raz?
No.
Nie dam mu pić już.
<laughs> No nie ma się co śmiać.
Tam jeszcze jest jakiś coś.
Idę tam. W ogóle wyrzucę to na brzeg, bo nie mam już rąk. I wchodzę tutaj głębiej. Kurczę, no. O, podejdę pod sam. Ja pamiętam za dzieciaka, żeśmy tutaj biegali po zamarzniętym lodzie i nie było czegoś takiego, że jakieś butelki tkwiły. Nie było czegoś takiego.
Postaram się dostać te butelki tutaj. Wezmę bazie. Wybaczcie gałązki, ale odrośniecie. A ja wezmę te śmieci tu z Majorka. Tutaj żaby mają też swoje terytorium do lęgu. Zawsze jak byliśmy dziećmi, to patrzyliśmy, jak kijanki tutaj pływają.
Tu były w tym stawie piękne żaby były.
No.
Zielone, te duże takie.
Taka jak spotkałem ją w tym?
Ja tam gdzieś na rzece żeś taką spotkał zieloną, taką wielką.
Tak, tak, tak.
To tu takie żaby były.
Wow.
Nie wchodź tam, bo ci się przeleje.
Dobrze, dobrze, dam radę. O. O, jakie pałki wodne ładne.
To piękne, tu naturalny staw, oprócz tego miejsca, bo ten staw był aż do drogi tu.
Aha.
Taki duży staw był. I te nasadzenia to już oczywiście zasypane część tego stawu była.
Tak, tak, tak.
No i tu sobie właściciel posadził drzewka. Ale trzeba pochwalić właściciela, dba o to, czysto ma.
No.
To tam, że gałęzie sobie tak zrobił, to nic, to jest dobra rzecz. To jest naturalne.
To jest natura.
To się nic nie stanie, że on tak sobie zrobił.
Dobra. Tam nie dostanę do tych dwóch butelek.
No tam już nie wyjdziemy, bo i te piękne wierzby rosochate, ale niestety te wierzby są już uschnięte.
No, ta pierwsza jest jeszcze żywa, ale te następne są martwe.
Nie, wszystkie są uschnięte już. Chyba że tam jedna odnoga może żyje, ale
Może coś puści. A faktycznie.
no, wszystkie cztery wierzby są uschnięte.
Może za mokro tu mają. <laughs>
Nie, wierzba lubi mokro. To nie, po prostu ze starości już.
No to ja. No, wyrodziły się.
Wyrodziły. O, tam jest uschnięte drzewo.
A, nie widać, ale jest dziupla dzięcioła.
Ale zobaczcie.
Nie widać tego, nie.
Kubki są,
O tutaj jest taka uschnięte drzewo.
grzyby,
Są huby, tak jakby daszki i dziupla.
no i dziuple.
Dobra, zabieramy te śmieci i lecimy na podsumowanie.
Idziemy dalej, zabieramy to. I idziemy jeszcze tam do tego lasu jeszcze, na górę.
Aha, dobra, dobra. O kurczę, tam nie wiem, jak ja się dostanę. Na kolanach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, więcej to już nie będziemy ładować.
No i mamy trzy worki.
No właśnie.
Szkło, plastik i puszki. I jeszcze idziemy do lasu takiego. Nieopodal. Aha, to zostawię ten worek jeden tu. Ale puszek. Puszkowy raj. Szkło na kupę na razie to. O, drewno. O kurczę. Leon. Stalówka. No, kolejne naboje. Plastik tata bierze. Zaraz tu przyjdzie po niego. Ja szukam szkła. Cip, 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 tap, taś, taś, taś. Kolejny plastik. Żubr występuje w puszczy. No już mało zostało. Na szczęście. O, pięknie. Ej, tato, czekaj. Chwilkę. Wymienisz się ze mną? Ja ci dam plastik, a ty mi dasz szkło. Dobra wymiana? I aluminium. O, tata znalazł takiego jeszcze bonusa w postaci druta.
No, tu jest wszystko ładnie.
Ładny lasek. Bażanty nam przyśpiewają, przygrywają.
To jest dębowy lasek. Dębowy, klony. O, tu jest coś.
Jakaś dzianina.
Puszki tam wyżej.
Lubię grzyby ładne.
Dobra, później oczyścimy. Trzeba rozerwać taką puszkę, rozciąć i wywalić ziemię. O, jakie dwie lalki.
Ale to co, odkręcane?
To są perły. Niewymienne.
Tam jeszcze
Dobra, jest podsumowanie.
złomik.
Jest złomik. Jest jeden wór plastiku duży. Dwa worki szkła. Jeden taki, drugi taki. I patrzcie, ile puszek padło. 2 kilo puszek. Oczywiście stalówki są wymieszane z aluminium, to się posegreguje.
Szkło. Plastik.
Dziękujemy bardzo za uwagę
I co? I puszki.
i do zobaczenia w następnym odcinku.
No, wszystkiego najlepszego wam życzę. My uciekamy, bo już głowę urywa.
Tak, na razie.
Zaczyna wiać już. Trzymajcie się ciepło. I zasadniczo pobieżnie słonie mają bardzo delikatną skórę. I co robią? Żeby uchronić się przed słońcem, przy robakami różnymi, taplają się w błocie. I jeszcze trąbo tak narzucają na grzbiet. O tak.
<laughs> Tak robią, no.
No i chronią się.
To jest czysta prawda.
Także taka ciekawostka.
Sylwan, Sylwan, dzielny zuch, męstwa w sobie ma za dwóch. Sylwan zła nienawidzi od lat, z dobrem żyje wręcz za pan brat.